Hej. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam polecić youtuberkę Adriannę. Bardzo lubię ją oglądać i chciałabym Wam powiedzieć, że na dwadzieścia subskrypcji może, może pokażę twarz. Ale na razie będę tak występować z taką maską. Rysowałam ją godziny, dlatego że nie mogłam znaleźć nic, żeby obrysować kółko. I przepraszam za to, że tam coś słychać, bo mieszkam na wsi i tam ciągle coś jeździ, jakiś traktor. Ważne jest to, żebyście jedli dużo winogron, bo są zdrowe. I żeby było te dwadzieścia subskrypcji. A w ogóle to jest mój kij, jakby ktoś mnie chciał zaatakować. Hejterzy, uważajcie, bo mam ten kij i potrafię się bronić nim, zwłaszcza nim. I proszę, niech to ma